Fagor Professional przedstawia nową gamę iKORE Kompact. Odpowiedź na potrzeby każdego profesjonalnego szefa kuchni, który chce rzucić wyzwanie swojej przestrzeni kuchennej. Gama zaprojektowana od początku do końca z myślą o potrzebach użytkowników. Wyniki mówią same za siebie, dając idealną równowagę między jakością, wydajnością i komfortem. Konstrukcja w stu procentach ze stali nierdzewnej o stopniu ochrony I P X pięć, aby sprostać każdemu wyzwaniu kulinarnemu o najwyższych wymaganiach. Siedmiocalowy panoramiczny ekran dotykowy. Absolutna precyzja w komorze gotowania dzięki czujnikowi wilgotności i równomiernemu rozprowadzaniu ciepła dzięki dwukierunkowemu systemowi wentylacji o sześciu prędkościach. Gama wyposażona w cyfrową i technologiczną inteligencję, aby standaryzować procesy kulinarne w najbardziej produktywny sposób dzięki iCooking, dodatkowym funkcjom oraz multitray. System H A C C P, zaprogramowane odzyskiwanie wody w bojlerze, automatyczne sześciopoziomowe mycie i wiele więcej, aby zapewnić dobre samopoczucie konsumenta przez cały czas. Funkcja łączności w celu ułatwienia monitorowania i zarządzania codzienną pracą z podglądem w czasie rzeczywistym i zdalnym. Maksymalny potencjał w minimalnej przestrzeni. iKORE Kompact. When size matters.